Dzień dobry wieczór, z tej strony MiqT, witam was w kolejnym odcinku w praktyce. Jak wiecie, albo nie wiecie, wystartował już serwer, testowy serwer dziewięć osiem. Ja się na niego wbiłem i to, co najważniejsze, sobie przejrzałem, więc w dzisiejszym odcinku będą dwie rzeczy. Po pierwsze, najważniejsze, nowy tryb rozgrywki, Dominacja. Zapowiada się naprawdę sympatyczny trybik, zaraz wam pokażę mniej więcej szczegóły tego trybu plus gameplay. I druga sprawa, o której powiem już teraz szybciutko, misje indywidualne zostały troszeczkę przerobione teraz. Te, które były w Plutonach, przykładowo Pluton T D ków, Pluton Art. Wynik może można wykręcić też samemu, oczywiście będąc w tym Plutonie, ale jeśli wam się uda zrobić na przykład to samemu, to też ten wynik zalicza misję, więc to jest taki lekki ukłon w stronę graczy, nie trzeba się męczyć w Plutonie, żeby na przykład zrobić daną misję. Ten wynik też będzie liczony jako osobna wartość. A teraz to, co najważniejsze, czyli tryb, nowy tryb World of Tanks, tryb dominacji. W niego wejść będziemy mieli możliwość wykorzystania trzy czołgi, które też będą zmieniane podczas rozgrywki. Do dyspozycji będziemy mieć e, Obiekta sto czterdzieści, T sto dziesięć E pięć i A M X pięćdziesiąt B. E, te trzy pojazdy widzicie na screenie, są oznaczone spe-, specjalną literką D od dominacji i mają specjalne złote obwódki. E, czym się różnią? Na pewno, e, na pewno tym, co na sobie mają. Na przykład taki A M X pięćdziesiąt B jest wyposażony w działo, e, oczywiście, e, sto dwadzieścia milimetrów, ale tylko dwa rodzaje pocisków wozi, e, zwykłe P P K oraz H E. P P K zadają obrażenia z czterysta na, na, na dwieście pięćdziesiąt siedem penetracji, e, P P K, przepraszam, H E K pięćset piętnaście damage'a na penetracji sześćdziesiąt pięć, cztery pociski w magazynku, ładowanie, e, pocisku co dwie i pół sekundy, trzydzieści sekund to jest przeładowanie całego magazynka, e, trzydzieści pięć, e, to jest zero trzydzieści pięć to jest rozrzut na sto metrów, czas celowania dwa i pół. Więc jak najbardziej sympatyczny wynik. Z kolei E pięć będzie miała zamontowane działo oczywiście sto dwadzieścia milimetrów i takie same penetracje, taka sama, takie sam, e, takie same statystyki jak w przypadku A M X-a, tyle że to nie będzie działo bębenkowe, tylko zwykła sto dwadzieścia, e, sześć, rate of fire sześć pocisków na minutę, czyli strzelamy mniej więcej co dziesięć sekund, bez żadnych dosyłaczy, bez niczego. Obrażenia czterysta na dwieście pięćdziesiąt osiem penetracji, a H E K pięćset piętnaście na sześćdziesiąt milimetrów przebijalnej blachy. E, z kolei sto czterdzieści będzie miała działko sto milimetrowe, też dwa rodzaje pocisków, P P K oraz H E K, trzysta dwadzieścia na dwieście sześćdziesiąt cztery to są P P K, H E K czterysta dwadzieścia na pięćdziesiąt milimetrów penetracji. Rate of fire, e, lekko ponad dziewięć strzałów na minutę, więc nawet, nawet sympatyczny wynik. zero trzydzieści pięć to jest, e, rozrzut na sto metrów, dwa i jeden czas celowania tego, tej armatki. Ogólnie pojazdy jakoś się wielką mobilnością nie wyróżniają. Znaczy, może inaczej, tego się nie odczuwa teraz, bo nie, nie wiem czemu, ale jakoś nie odczuwałem tej prędkości sześćdziesiąt pięć na godzinę A M X-a, ale i tak to wystarczyło, żeby sobie na mapie podziałać. Jak to wygląda w praktyce? Zaraz przejdziemy do gameplaya i no właśnie, może, może po prostu przejdźmy do gameplaya i zobaczmy, jak to wygląda podczas zabawy. Zapraszam Was na gameplay, który wykonałem live, powiedzmy, czyli nagrywałem go na bieżąco. Tutaj nie ma żadnych cięć, tak jak grałem, tak to widzicie w tym momencie. Są dwie drużyny po dziesięć zawodników. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że jest mało osób na testowym, to jest bardzo możliwe, ale podejrzewam, że Wargaming po prostu zmniejszyło liczbę graczy w drużynach do dziesięciu, chociaż zobaczymy to później, może potem jak jeszcze trochę pogram, będzie ich piętnaście. Celem gry jest zdobycie jak najwięcej liczby punktów, a dokładnie liczby punktów sto pięć, sto, dokładnie sto punktów trzeba zdobyć, żeby wygrać, żeby wygrać rozgrywkę. Jeden punkt jest przyznawany za zabicie przeciwnika, trzydzieści pięć punktów jest przyznawanych za przejęcie flagi i dostarczenie jej do punktu rzutu. Flaga, jak widzicie, jest w miejscu F pięć, w tym, akurat w tym trybie. Miałem też inny tryb na tej samej mapie, że flagi były odpo-, odpowiednio w J pięć i D pięć po trzy sztuki. Wtedy punktacja za flagi jest odpowiednio mniejsza, żeby mecz się za, za szybko oczywiście nie skończył. W tym miejscu jest flaga jedna, trzeba po nią podjechać, ten kto w nią wjedzie przejmuje tą flagę i musi zawieźć do, do swojego punktu. Ja tutaj jadę jako pierwszy, zdobywam tą flagę, chciałem zrobić tu mały unik, niestety drużyna już się na mnie wylała z jednej, jak i z drugiej strony, nie miałem <laughs> możliwości ucieczki i w tym momencie ginie marne, ginę, ginie, ja ginę marnie. Jak widzicie, też mój kolega przejął tą flagę od razu, ale też zaraz ginie. Jak zginiecie, macie dziesięć sekund na wybranie jednego z pozostałych dwóch czołgów, które macie do, do dyspozycji. Ten, którym graliście, ma tak zwanego cooldowna i przez trzydzieści czy tam dwadzieścia pięć sekund nie możecie go wybrać, ale nie ma takiej możliwości, żebyście nie mieli czym grać. Oczywiście te dziesięć sekund wystarczy, żebyście pograli, zanim zginiecie, to tamten przynajmniej się już naładuje i będziecie mogli go wybrać, więc nie ma takiej możliwości, żebyście nie mieli czym zagrać podczas rozgrywki. Teraz widzicie, kolega z przeciwnej drużyny zabrał tą, e, tą flagę, ale z racji, że jest na ogryzku, leci do specjalnej strefy, na które są na H dwa, D dwa e, oraz C osiem i G osiem, dziewięć, przepraszam, D, C dziewięć i D dziewięć i G dziewięć. E, To jest punkt reparacji. Tam można wjechać i przez jakiś czas nasz czołg stoi w tym punkcie i jest naprawiany do full hapsów. To się odbywa oczywiście za free. Jak już się naprawił, może lecieć w stronę swojego, swojego pół, punktu rzutu. Właśnie robi teraz takie małe okrążenie. Próbuje okrążyć tę naszą, naszą drużynę, uciec od, od naszych, od tych oprawców, którymi jest nasza drużyna.
i wjechać w, na, w swój punkt zrzutu. Jak mówiłem wcześniej, punkt za zdobycie plagi, flagi jest trzydzieści pięć, punkt za zabicie jest jeden. Wszystko to się liczy do waszej statystyki. Jeśli macie tab, wciśnijcie tab, macie swoją tabelkę, tam macie wszystkie wyniki, jakie uzyskaliście, zarówno właśnie z jakimiś krytykalami, właśnie jak teraz można zobaczyć, tego gościa podpaliłem, dostałem specjalną, specjalny achievement. I w tym momencie, o, enemy vehicle destroyed, to też się liczy do waszych, do waszych punktów końcowych. W tym momencie ja jako najbliższy jadę po tą, po tą flagę i że mam blisko punkt zrzutu, który jest w kwadracie H osiem, postanowiłem po niego pojechać. Mam tutaj wsparcie też A M X pięćdziesiąt B, z tego co widzę za mną jedzie, więc mogę spokojnie to zrobić. Omijam ten punkt naprawy. Tutaj będzie walka z obiektem. Nawet się nie zatrzymywałem, pojechałem szybciutko naokoło, ominąłem go i lecę do punktu zrzutu, żeby tą flagę zdobyć. I, i oczywiście punkty dla drużyny. Wygrywa ta drużyna, która pierwsza osiągnie punktację, która jest widoczna na środku między tymi dwoma zielonymi i czerwonymi polami oraz, e, oraz ta, ewentualnie ta, która po dziesięciu minutach, bo tyle trwa bitwa, będzie miała największą liczbę punktów. E, więc jak widzicie, ten tryb jest dosyć ciekawy, nie trzeba tutaj wygrywać maksymalnie, e, zdobyć te, te punktacje, wystarczy, że, że po prostu dobrze zagracie i czas wam minie. W tym momencie, widzicie, dobijają mnie powolutku, e, jeszcze staram się coś, coś się zrobić, parę punktów jeszcze zyskać, przynajmniej dobijając tego obiekta i zadając mu obrażenia. Zostałem już mocno pokiereszowany, w tym momencie taranuje mnie E pięć i kończę grę. Teraz mam znowu do wyboru albo, albo obiekta, albo A M X pięćdziesiąt B. Wybrałem A M X, żebyście wiedzieli, czym się to się gra. Na dole macie oczywiście skrót informacji, na czym polega dany tryb. Więc to jest wszystko jak na tacy podane. Wybrałem A M X-a, który ma magazyn bębenkowy i dzięki temu tutaj jeszcze sporo, sporo zdziałam. A jak w ogóle powinno się grać tą grę w ten tryb? Ogólnie na samym początku ten tryb wymaga bardzo dużej współpracy drużyny. Bez tego e, ciężko będzie cokolwiek zdziałać. W tym momencie tak szybko przerwę, bardzo fajne podpalenie tego A M X-a i cały magazynek mu wpakuję w ten jego, w ten jego kuperek i mam cały, cały czołg dla siebie. Jak widzicie też macie te wszystkie krytyki, hity i te inne pierdółki, takie wyświetlone achievementy, które oczywiście weszły razem z wersją na World of Warships. Chłopaki z tego skorzystali i to też fajnie wygląda, bo to też się liczy do osobnych statystyk. Jak mówiłem wcześniej, drużyna musi bardzo mocno współpracować. Ogólny podział jest taki. Obiekt sto czterdzieści jest, jest pojazdem, który powinien jechać i zdobywać te flagi, jak najszybciej tą flagę zabrać do punktu zrzutu. E pięć i A M X-y są do wspierania z tego, że A M X powinien dobijać tych niedobitków, które tam krążą wokół i próbować coś zrobić. E pięć to jest typowy tank, który powinien zatrzymać się i, i, i przyjąć ten damage oraz pomóc obiektowi dojechać do tej bazy.
bezpiecznie. Właśnie na tym mniej więcej polega rozkład w drużynie, na tym polega zabawa w ten tryb. Yy, tak, w ten sposób <laughs> drużyna powinna sobie jak najlepiej poradzić. Jak widzicie, teraz wygrywamy osiemdziesiąt dziewięć do czternastu. Dwa razy flagę przejęliśmy, sporo też ich rozwaliliśmy. Do końca pięć minut zostało, więc, więc już powolutku, powolutku zbliżamy się do końca. Teraz wyjeżdża E pięć, ja skończyłem przeładowywać, kolejny damage idzie na mój korzyść i kolejny punkt, jak widzicie, zdobywam, rozwalając sobie piątkę, mam już dziewięćdziesiąt punktów. Kolejny punkt, bo, mam, bo, mi, bo mi ten A M X wyjechał, więc mamy dziewięćdziesiąt dwa punkty. Jeszcze nam zostało osiem punkciaszków do, do, do zdobycia, siedem i wtedy zdobywamy zwycięstwo. W tym momencie się ładuje, jestem już sklinczowany z tym, z tym obiekcikiem, staram się delikatnie skontować. A M X w tym, w tym, w tym trybie jest naprawdę bardzo, bardzo mocnym czołgiem, o dziwo, sporo, sporo przyjmuje damage'a i sporo potrafi odbić. Widzicie, ten, ten obiekt ma teraz problem, żeby w ogóle mnie przebić. Jak widzicie, o, po kolei już poszedł, poszedł czas, flaga została zdobyta i w tym momencie kończymy rozgrywkę. Po każdej rozgrywce mamy ekran końcowy. Najpierw wstępnie ile kredytów, widzicie, spory, spory zarobek i dwa tysiące trzysta też. Możecie sobie wybrać albo A L, albo po-, poszczególny, poszczególny czołg. Też macie wszystkie achievementy na tym, na tym, e, widoku pokazane. To w tym momencie mam achievement, e, Use of Armor, czyli musimy coś w stylu jak, jak stalowa ściana i inne takie poszczególne, e, achievemenciki. Team Score, tutaj się udało, że byłem najlepszy, zdobyłem tysiąc pięćset expa i zadałem w sumie osiem tysięcy sześćset obrażeń. To jest sumaryczna wartość wszystkich, wszystkimi czołgami, jakimi graliśmy. Czterech zniszczyłem i punkty dla drużyny zdobyte trzydzieści dziewięć, więc jak najbardziej wynik sympatyczny moim zdaniem. Tak wygląda właśnie nowy tryb, e, tak to się dzieje. Moim zdaniem naprawdę sympatyczna, sympatyczna rzecz. Będzie można się pobawić, zwłaszcza jeśli Wargaming da możliwość tworzenia własnych drużyn. Wtedy to już w ogóle będzie, e, będą fajne taktyki dostosowane i będzie można naprawdę, e, drużynowo pobawić się zacnie. Taka jest moja ocena. Moim zdaniem tryb jak najbardziej do rozgrywki, do rozrywki szczególnie sympatyczny. Dzięki Wam serdecznie, zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się ciepło. Cześć!